Kurwa, do roboty, co będziesz tak sama? Co myślisz, że będę utrzymywał całymi dniami? Czyli co on ścina? On nie ścina kokosów. Jak je obrać? Zaraz.
Tak? Patrzysz?
Obiera się czy je tak?
Nie obierz. A tutaj mamy panią, co idzie sobie z kroplóweczką po ulicy. I sobie poszła. Inny świat, ludzie. Naprawdę. Coś innego. Idzie sobie, kroplówkę niesie, a czasami widzi się na patykach. Idą z patykiem i kroplówka jest na patyku powieszona.
Ewa mi właśnie powiedziała, że jakbym zobaczył jakiś sensowny salon piękności, to mam jej powiedzieć, ale uwaga, uwaga, ktoś idzie. Gdzie?
To sama pani.
Others don't stay home. Others don't stay home. They go around with a bottle.
Yeah.
Very funny this.
A teraz mamy taką rybkę z ziemniaczkami, surówką.
International spy.
I ta rybka nas będzie kosztowała 3 dolary.
But they do have a I will...
This original is from Holland.
To było śmieszne, słuchajcie, właśnie płaciłam za jedzenie, a pani do mnie powiedziała: <laughs> dziękuję panu. <laughs> Thank you, sir. Więc nie wiem, co mam myśleć o tym.
Ja tam nie chciałbym nic mówić. To, że Ewa nie wie, co ma o tym powiedzieć, ale co ja mam o tym powiedzieć?
Ty, oko mi uciekło. Właśnie jesteśmy u znajomych, poczęstowali nas takimi longanami. Jeszcze nie próbowałam, ale dam znać później, jak smakują. Podobnie, że tam jest duża pestka w tym. No muszę obrać to ze skorupki, ze skórki obrać i spróbować skosztować.
Jak je obrać? Zaraz.
Tak? Patrzysz?
Obiera się, czy je tak?
Nie obierz. Takie...
Są te. Jadłem to kiedyś.
Aha.
Dobre.
Jeszcze nie spróbowałeś, to co mówisz, że dobre?
Dobre, bo już się wgryzłem to.
A, czekaj. To próbuj, próbuj.
Patrzcie, jakiego ślimaka znalazłem. Nie?
Patrzcie, jakiego ślimaka znalazłam. Taki wielki.
Piękna skorupka. Pewnie jest śniań. Pracownik zaczyna znowu testować meble. Pokaż. Wszystko jest całe póki co. Solidna praca. Widzisz?
I teraz główna.
No dobrze. 3 godziny później. Czas minął.
Do roboty, co będziesz tak sama? Co myślisz, że będę utrzymywał całymi dniami?
Dobrze, dobrze.
O. Się człowiek musi nacharować w tej Kambodży.
Dobrze, że wiaterek jeszcze jest.
Nieludzkie warunki pracy.
Ale dobrze, dobrze, fajnie. Twojego spotkanie tego się dobrze wykładają tak jak trzeba, fajnie. Egzamin zdany. A tutaj mamy takiego pana, co się wspina na drzewo kokosowe. Matko Boska. Pan tam dalej siedzi na drzewku.
Czyli co on ścina? On nie ścina kokosów, tak?
Nie jest kokos, to jest palma. To jest palma palmowa.
He has nothing there.
What is it? Co to jest?
Nie wiem, jak palma, ale... Nie wiem, tam leżą kokosy na tym, ale nie wiem.
Co? Tam leżą kokosy, to są... Coś przyciął, nie wiem, co on zrobił w ogóle.
No nie wiem. No i pojechał.
I pojechał.
No i nie był.
I nic nie zrobił.
No i ja myślałam, że nam przyda kokosy.
Myślałem, że coś zbiera.
Sprzeda.
Nie wiem, co on zrobił.
Powiedział tylko, że tak i uciekł.
Powiedział, że taki uciekł. No dobra.
Pytam, czy możemy kupić kokosy, a on mówi tak.
Tak, i uciekł.
Żegnamy się ze znajomymi i uciekamy dalej. Lecimy do następnych znajomych. Pan już z drzewa zszedł, ale się okazało, że jak go poprosiłam, żeby dał nam kokosy, oczywiście sprzedał kokosy, to powiedział okej, okej, wsiadł na motor i uciekł. Więc nie dostaliśmy kokosów. Jedziemy kupić wodę.
A my co? Spędzamy mile dzień u Ryszarda. Mamy takiego tutaj chłopca, który mówi bardzo dobrze po angielsku. Właśnie dojechał do nas Paul, Khmer, który mówi po polsku.
Dobre ogórki polskie.
Dobre ogórki polskie.
I zjada polskie ogórki właśnie. Dobre?
Dzisiaj jadłem nawet gołąbki, nie?
Tak?
Tak, tak, oryszka, nie? Tak.
Ej!
Hmm?
Proszę.
Lubię, nie?
Tak?
No. Bo dlatego, że kiedyś byłem Polakiem, ale wiecie, już zapomniałem 200 lat temu. Tak.
<laughs> Gołąbki zostały.
Nie, naprawdę, dzisiaj jadłem.
Także wiecie, jakbyście kiedyś byli w Kampocie, to jest tu Khmer, który mówi po polsku.
Tak. I też je ogórki polskie.
I też je polskie ogórki.
Takie kwasie, nie? To Rysiek robił.
Rysiek robił, tak? Ryszarda już znacie przy...
Ogóreczki są tutaj, to są kambodżańskie.
Ogórki, ale mamy list Laura, mamy...
Tak, to są kambodżańskie i one tutaj, tu jest właśnie to ciekawe, że one bardzo szybko tutaj się, bardzo szybko dochodzą. Jeden dzień, bo temperatura jest wysoka, jeden dzień i po jednym dniu one już się nadają jako małosolne. Jedyna wada jest, że nie ma chrzanu tutaj i koperku. Ale ja używam tak, używam do tego papryczkę, tą chili, dużo czosnku daję i jest efekt, nie?
Nie, no bardzo dobre są, bardzo dobre. Próbowałaś, prawda?
Pyszne. Pyszne.
Zapraszam do Kampot. Dajcie suba. <laughs> O!
A Nadia powie,
Dajcie suba.
zapraszamy.
Zapraszamy
Zapraszamy do Oglądania.
do oglądania.
<laughs> Brawo!
O, teraz mamy chłopaka małego, który mówi jedno słowo po polsku. Hey.
Hej!
Hey, what it mean in Polish language, small boy?
Chłopczyk, bardzo dobrze, brawo!
Kamerę.
Chłopczyk.
Chłopczyk. Jesteśmy w takim właśnie sklepiku przydrożnym. Pan tutaj ma jakąś suszarnię czy cokolwiek to jest orzechów. A my idziemy dalej szukać coś do jedzenia. Tylko powiem, że tak średnio tutaj wychodzi to wszystko. Trochę się boję stąd akurat. Tutaj są chyba kurze stópki i kurze dupki.
To są końcówki, no właśnie nie ma co jeść na tym.
Tutaj ktoś coś pokazuje. Aha, to są wszystkie surówki pewnie, to jest takie wegetariańskie bardzo. Mhm. Tutaj znowu jest wędzenie, ale tym razem ślimaków. I baluty.
Widzisz, tu są...
I tutaj są właśnie te kurze stopy i kurze kuferki. To właśnie to pierwsze po prawej na dole. To są kurze kuferki. A jak szliśmy, to wydawało mi się, że to będzie lepsze, takie coś fajnego, że z daleka, nie? Że może akurat, ale chyba zmieniłam zdanie. Trzeba będzie się po prostu położyć spać na głodniaka pewnie, albo pójdziemy gdzieś <laughs> zaraz coś innego zjeść.
Coś mi to nie pasuje, to żarcie.
Patrz od tego jakieś, ale to też, on ma też końcówki skrzydełek, same skrzydełka.
Są? Ale to same skrzydełka to tam nie ma co jeść. To są kukurydze, prawda?
Tak. Chyba żeby taką kukurydzę po prostu wziąć.
Chcesz?
No to weźmiemy, no bo co innego. How much is it? How much is it? How much?
One. Czyli to jest za 1000 chyba, tak? Chcesz? 1000? Mam. To jest 1000, tak?
Ile chcesz?
Ja chcę jednego. Trzy? Trzy. To bierzemy 3 kukurydze.
A masz ten? Masz... Aha, portfel. Ja mam pewnie gdzieś, tak? No i spędzamy dzień, znaczy właściwie wieczór tutaj z Polem.
Proszę bardzo. Flaga kambodżańska, nie?
Proszę bardzo, Pol.
Hello!
O.
O, chłopczyk.
Please, second Polish word, you know now. What say in Polish language? Thank you. Ying.
Ying Gu.
Ku. Yeo.
Jeł.
Ying Gu Yeo.
<laughs>
Ying Wu Yeo.
Jeł, jeł.
Hello, hello, boy.
Hello.
Ying Wu Yeo.
Hello.
Ying Gu Yeo.
Bliźniaczki.
Ty patrz, jakie niebo dziwne.
No, fajne.
Ej, a czemu takie? A to zachód słońca jest.
Nie wiem, to zachód słońca jest.
Wczoraj nagrywaliśmy cenę w tym miejscu za kurczaki, a dzisiaj postanowiliśmy spróbować, jakie to jest dobre.
Ale tu tak bardziej kiepsko mają. Co to?
A skrzydełka mają, masz jakieś nogi są.
Chili Joint 5 stars.